Dobry wieczór Państwu. Jak już kilkanaście lat temu śpiewał Jacek Bieleński, ŁKS-em bije serce Łodzi. Dzisiaj to serce bije nam radośnie, tym bardziej, że Rycerze Wiosny wygrali po niezwykle dramatycznym meczu 3-2 z liderem Bruk-Bet Termalicą Nieciecza i zapewnili sobie prawo gry w barażach o awans do PKO Ekstraklasy. Z nami w pierwszej części konferencji jest trener drużyny gości, pan Mariusz Lewandowski. Panie trenerze, poprosimy o podsumowanie meczu.
Powiem bardzo krótko. To, co się stało w ostatnich sekundach, pełna dramaturgia i na pewno nie potrafi... Ciężko cokolwiek powiedzieć w tych momentach, co się wydarzyło, bo straciliśmy bramkę w ostatnich sekundach meczu, która no, dawała nam awans. Ale powiem jedno, ja wierzę w ten zespół, wierzę, że jesteśmy drużyną, która zasługuje na ten awans i pokażemy to w następnym meczu, że ten zespół przez całą ligę był naprawdę w dobrej formie i ja wierzę w ten zespół, że to zrobimy, także w następnym meczu zrobimy 3 punkty i będziemy się cieszyć wszyscy z tego awansu. A po dzisiejszym meczu wszystkim zawodnikom jeszcze raz powtarzam, wierzymy w siebie i zagraliśmy mecz, który po prostu nie powinniśmy przegrać, ale mówię, piłka jest czasami brutalna, także wierzę w zespół, zrobimy ten awans. Dziękuję wszystkim.
Panie trenerze, jedno pytanie mamy jeszcze. Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu ŁKS Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Z nami jest trener ŁKS-iaków Marcin Pogorzała. Panie trenerze, wielkie gratulacje na gorąco. Jak trener podsumuje to spotkanie?
Na pewno w pierwszych zdaniach muszę powiedzieć to, że jestem dumny z tego zespołu, z tych chłopaków, z każdego z nich. Pokazali przede wszystkim oni dzisiaj, że potrafią grać w piłkę, potrafią walczyć, potrafią przenosić góry, tak jak dzisiaj. I wielki szacunek dla nich i podziękowanie za to, że się nie poddali. Oni będą wiedzieli, o co chodzi. Zespół niezły, zespół napompowany przed meczem, potrafi stworzyć pierwsze sytuacje, jedną, czasem dwie. My stworzyliśmy tych sytuacji niewykorzystanych, przynajmniej wydaje mi się, że kilka. I dalej szliśmy po bramkę i z tego jestem bardzo, bardzo zadowolony. W pierwszej połowie naprawdę bardzo dobrze wykorzystywaliśmy, tworzyliśmy sobie przestrzenie i je wykorzystywaliśmy w takiej kolejności. Jeżeli chodzi o ofensywę, stąd też te sytuacje stworzone.
W defensywie naprawdę bardzo, bardzo fajnie współpracowaliśmy i z tego jestem również bardzo zadowolony. W drugiej połowie tej determinacji mam wrażenie, że było jeszcze więcej, mimo tego, że pewnie sił było już coraz mniej i też momentów trudnych, komplikacji powiedzmy na tej drodze do zwycięstwa również trochę było. Stracona bramka bardzo szybko po przerwie, która też mogła podłamać, a nie podłamała, nie poddaliśmy się. Rzut karny, nie chcę się do niego tam odnosić, bo nie widziałem, natomiast też mógł już zakończyć mecz, ale nie zakończył, bo my się nie poddaliśmy. I to tyle z mojej strony.
Panie trenerze, bardzo dużo gratulacji, ale też bardzo dużo pytań od przedstawicieli mediów. Mateusz Denderski, ŁKSfans.pl. Czy można było sobie wyobrazić lepsze okoliczności tego udanego debiutu?
Nie można było.
Miał pan dzisiaj nosa do zmian. Trudno było podjąć decyzję o zdjęciu z boiska Pirulo bądź Ricardinho.
Trudno, oczywiście. Są to bardzo dobrzy zawodnicy, którzy czasem indywidualną akcją nawet w ostatnich minutach potrafią przesądzić o losach. Natomiast oni wykonali dzisiaj katorżniczą wręcz pracę w obronie. Zarówno Rico, jak i Piru byli zdeterminowani, zdyscyplinowani. Zrobili swoje. Uznaliśmy, że po prostu były to takie momenty, w których też trzeba było dać jakiś sygnał zespołowi, jakiś bodziec, jakieś wsparcie z ławki właśnie zmianami i po prostu jeżeli do takich wniosków doszliśmy, no to tak jak mówiłem przed meczem, na ławce miałem naprawdę wszystkich ludzi, którzy zasługiwali również na to, żeby nawet wyjść w pierwszym składzie i jako, że nie mogłem wpuścić ich od początku wszystkich, no to po prostu weszli z ławki. Dlatego oczywiście trudna była decyzja o zmianie tych zawodników, natomiast byłem spokojny o tych, którzy wchodzą, bo wiedziałem, że po prostu dadzą radę i pomogą zespołowi w zwycięstwie.
Łyżką dziegciu w beczce miodu był początek drugiej połowy. Czego zabrakło pana podopiecznym, żeby uchronić się przed stratą gola?
W mojej ocenie problem pojawił się troszkę wcześniej niż nawet stały fragment i trochę wyżej niż pod naszą bramką, ale no nie będę tutaj wchodził w szczegóły. No, wydaje mi się, że akurat w tym momencie tego zdyscyplinowania powiedzmy troszkę zabrakło i to się od razu przełożyło na bramkę. Nie zawsze tak się dzieje, w tym przypadku tak się zdarzyło, ale nie poddaliśmy się.
Co pan zrobił, że w ciągu tygodnia drużyna zaczęła tak pięknie grać w piłkę?
Zrobiliśmy sporo, wydaje mi się, jak na ten krótki okres. Mieliśmy obawy, czy to nie za dużo, bo wiadomo, że jakiś natłok informacji potrafi też trochę splątać nogi, zblokować głowy i tego typu rzeczy. Natomiast wydaje mi się, że jednocześnie pracując nad tymi aspektami taktycznymi, mocno też dbaliśmy o głowy chłopaków, o to, żeby też nie czuli się zobowiązani, że tak powiem, wobec nas, że oni mają w 100% zrealizować wszystko, co im przekazujemy, tylko po prostu przekazaliśmy dużo po to, żeby jakiś procent z tego został zrealizowany dzisiaj i tak naprawdę uważam, że bardzo duży procent był zrealizowany, dlatego jeszcze raz dla nich, dla zawodników przede wszystkim wielkie gratulacje, jestem z nich dumny. Jestem bardzo dumny ze sztabu, który mnie wspierał przez cały tydzień, z Pawła Drechslera, z Jacka Janowskiego, z Michała Lewandowskiego, Michała Zaparta, Marcina Matysiaka, Sebastiana Adamczyka, fizjoterapeutów Marka Jędrzejewskiego, Damiana Krajewskiego, Marcina Kwiatkowskiego. To naprawdę ludzie, z których również jestem dumny i z siebie również jestem dumny.
Panie trenerze, obie akcje bramkowe Michała Trąbki wyglądały niemalże identycznie. Wrzutka Dankowskiego i gol Trąbki. Jak ważne w pana taktyce będzie granie skrzydłami?
Będzie ważne, natomiast równie ważne będzie granie przez środek. Chcemy być wielowymiarowi, nie chcemy jakby szukać cały czas takich samych rozwiązań. Chcemy być niepowtarzalnie powtarzalni.
Krzysztof Sędzicki, Telewizja Toja. Skąd taka różnica między pierwszą a drugą połową? Czy pierwsza część mogła kosztować za dużo sił zawodników?
Szczerze mówiąc, może nie wiem, miałem zbyt duże emocje, ale jakiejś wielkiej różnicy ja nie dostrzegałem. Być może to, no nie wiem, z czego to mogło wynikać, więc ciężko mi się do tego pytania odnieść. No tak jak powiedziałem, jeżeli były momenty, w których musieliśmy trochę pocierpieć, to może wynikało one z tego, że zrobiliśmy kilka intensywnych akcji w ataku, kilka intensywnych akcji w obronie i przyszedł taki moment, że trzeba było po prostu, tak jak powiedziałem, troszkę pocierpieć. Ale wydaje mi się, że właśnie umieliśmy po pierwsze te momenty przetrwać, a po drugie umieliśmy też wrócić do dobrej gry i chociażby końcówka meczu uważam, że pokazała, że to ŁKS dążył do zwycięstwa, więc ja zarówno pierwszą, jak i drugą połowę grę zawodników bardzo, doceniam i oceniam wysoko.
Piotr Grym, tułódź.pl. Dwa rzuty karne w samej końcówce, niesamowite emocje zakończone zwycięstwem. Czy można powiedzieć, że to był wymarzony debiut na ławce trenerskiej, czy może wolałby pan pewne, spokojne i wysokie zwycięstwo na inaugurację?
No, takie mecze budują zespół, w takich meczach się on scala, więc wydaje mi się, że jak miałbym sobie wybierać, to wolałbym wygrać może 3-1 niż 3-2, bo to, że straciliśmy bramkę, my też o tym rozmawialiśmy, co się dzieje z naszą drużyną, co się działo z naszą drużyną w momencie, kiedy traciła bramkę. Mieliśmy tego przykład nawet na ostatnim treningu, zawodnicy sami do mnie przyszli z takim wnioskiem, że jakby musimy coś z tym wspólnie zrobić. To super z ich strony, że sami gdzieś tam to zauważyli, sami ten problem rozwiązali. Dzisiaj to było widać, że po straconych bramkach ten zespół nie przygasł, tylko wręcz przeciwnie, był dalej spokojny, był dalej pewny tego, co ma na boisku robić i to dzisiaj przyniosło efekty. Także to najlepszy przykład na to, o czym mówiłem też wcześniej na konferencji chyba przedmeczowej, że widziałem po nich bardzo, że oni również chcą mi pomóc i tak w tym przypadku również było.
Jan Pęczar, igol.pl. Czym spowodowana była nieobecność w kadrze meczowej Dawida Arndta?
No tak naprawdę gdzieś tam w ostatniej chwili decyzja zapadła, związana jest ona ze stanem zdrowia. Uznaliśmy, że jeżeli Arek wychodzi w bramce, na ławce będzie Michał Kot i tutaj byliśmy spokojni.
Tylko względy sportowe zadecydowały o tym, że postawił pan dzisiaj na środku obrony na Adama Marciniaka, a nie Jana Sobocińskiego, czy w przypadku tego drugiego miał na to wpływ na przykład jakiś uraz?
Tylko jakby dobro zespołu i względy sportowe, natomiast ja na Janka bardzo liczę, to jest naprawdę wartościowy zawodnik, który jeszcze ŁKS-owi, wierzę w to, głęboko pomoże i tak naprawdę decyzja z Adamem na środku okazała się, uważam, bardzo słuszna, nie wiem czy nie kluczowa, bo rozegrał świetny mecz i po prostu był tym liderem. Liderów mieliśmy dzisiaj 11. Był tym mocnym punktem defensywy, podobnie jak Carlos. Natomiast dużo dał i cieszę się, że taką decyzję podjęliśmy. Natomiast tak jak powiedziałem, na Janka cały czas liczę i będę chciał, żeby on jeszcze również tej drużynie mógł pomóc.
A propos Adama Marciniaka, Filip Kijewski, łódzkisport.pl pyta, czy możemy częściej spodziewać się jego występów na tej pozycji.
Adam jest gotowy i jest bardzo dobrym obrońcą, zarówno lewym, jak i środkowym, więc można się go spodziewać na jednej i na drugiej pozycji.
ŁKS grał dużo odważniej, dużo agresywniej i dużo lepiej. Jak udało się dotrzeć do piłkarzy?
Na różne sposoby. Tak jak powiedziałem i odnosiłem się do tego wcześniej, naprawdę żeśmy wykonali bardzo ciężką i uważam, że mądrą pracę i po prostu to się przełożyło i fajnie, że tak się stało na to, jak zespół wyglądał na boisku i to jest zarówno zasługa nasza, sztabu, jak i piłkarzy.
Panie trenerze, nie mamy więcej pytań.
Bo oni do siebie też sami dotarli.
Dziękujemy, gratulujemy, trzymamy kciuki za udaną końcówkę sezonu. Przypominamy, Rycerze Wiosny wygrali z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza 3-2. Są już pewni gry w barażach o awans do PKO Ekstraklasy. A naszym gościem w drugiej części konferencji był Marcin Pogorzała, nowy szkoleniowiec Łódzkiego Klubu Sportowego.
Chciałbym na koniec pozdrowić żonę i córeczkę, bo przez ostatnie dni mało ze mnie było w domu i to też dla was. Kocham was.
Przyłączamy się do tych pozdrowień. Dziękujemy.